Our hero, our hero claims a warrior's heart. I tell you, I tell you, the Dragonborn comes. With a voice wielding power of the ancient Nord art. Believe, believe, the Dragonborn comes. It's an end to the evil of all Skyrim's foes. Beware, beware, the Dragonborn comes. For the darkness has passed and the legend yet grows.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Felicjan i zapraszam was na kolejny odcinek z serii The Elder Scrolls V Skyrim. Ostatnio zakończyliśmy tym, że no ja kilka razy zginąłem, walczyłem z jakimś śmiesznym duchem, nie pamiętam jak on się nazywał w tej chwili. Pochwyciłem jego duszę swoim łukiem, świetnym zresztą. No i mam w tej chwili kamień napełniony. Już porozmawiałem sobie z Falionem, tutaj stoi, zaraz sobie z nim porozmawiamy. Jeszcze się tylko trochę rozejrzę. Ja bym to nagrał i tak dalej, wszystko to, że z nim rozmawiałem i tak dalej. Tylko niestety nie wiedziałem, co dla niego oznacza słowo brzask. No i musiałem się trochę podenerwować i dopiero po jakimś tam czasie udało mi się złapać jego pojmowanie słowa brzask, dlatego porozmawiajmy sobie teraz z nim.
Dobrze, że jesteś.
Dobra, co ty tu chcesz nam powiedzieć? Skończmy z tym raz na zawsze.
Jak sobie życzysz.
No i jak on to chce zrobić?
Wzywam krainy otchłani, dom tych, którzy nie mogą mienić się naszymi przodkami. Odpowiedzcie na moje wezwanie. Jak ze śmierci rodzi się nowe życie, tak w otchłani początek mają rzeczy, które się już dopełniły. Wzywam tę moc! Przyjmij oferowaną przez nas duszę!
On jakieś gusło odprawia.
Tak jak słońce jest końcem nocy, tak ty zakończ mrok tej duszy.
Wow. Wow.
Przywróć życie temu oto stworzeniu.
No to ładnie.
Obrzęd Zakończony.
Dzięki.
Moje talenty bardzo się tu przydają do zapewnienia bezpieczeństwa w Mortalu.
Dzięki, Falion, dzięki. Dobra, to my tymczasem udamy się na dalsze przygody z Dawnguardem. Na to właśnie czekałem. Znaczy, no wiecie, chciałem wam oczywiście dzisiaj zaprezentować chyba już ostatni odcinek fabularny, jeśli chodzi o Gildię Złodziei. Znaczy z tych głównych misji, bo są jeszcze poboczne oczywiście. Ale niestety musiałbym się udać do Mortalu. Niestety jest to w tej chwili, no nie wiem, znaczy jest to możliwe, ale nie chciałbym was zbytnio zanudzać moimi przygodami, jakie miałyby miejsce podczas podróży do... Wow, gdzie jestem? Dobra, gdzieś tutaj było wejście. Podróży do tego, no. Do Mortalu, bo jest to dosyć daleka wyprawa, powiem wam szczerze. I nie jest w tej chwili, myślę, najważniejsze to. Natomiast myślę, że to już wiele ludzi też widziało, gdzieś u innych youtuberów i tak dalej. A ja sobie ruszę Dawnguarda. A co? To nie wszyscy jeszcze nagrywali. Ja lubię się pobawić coś nowego, coś czego się nie spodziewam w ogóle, bo Dawnguarda gram oczywiście na ślepo. Nigdy go wcześniej nie przechodziłem, wiadomo. Otwórz bramę. Już widzę, że się nieźle ten przygotowali na wampirów, bo wampirowie, no jakoś tak. Miałem z nim sporo styczności ostatnimi czasami. Powiem wam szczerze, że prawie co krok nie zrobiłem, to właśnie ta nacja mnie co chwilę atakowała. A w tej chwili jesteśmy już całkowicie zdrowi, więc nie powinno nam przeszkadzać bieganie i tak dalej. Dobra, co my tu mamy? Co nasz tutaj król, no nie wiem, jakby go to nazwać, królem chyba nie raczej. Co nasz tutaj dowódca ma teraz nam do przekazania ciekawego? Też jestem ciekaw sam. Ciekaw ciekawego, dobra, nieważne. Co on nam chce powiedzieć?
Witaj z powrotem.
Cześć Isran.
Cieszę się, że udało ci się uporać z twoim małym zmartwieniem. Dzięki temu nie jest to moje zmartwienie.
Okej.
Zorin i Gunmar już się zadomowiają.
Cześć Gunmar.
W międzyczasie dowiemy się, dlaczego zjawił się tu wampir, który cię szukał. Chodźmy zamienić dwa słowa, dobrze?
Ale no jak? A, nowe rozkazy, no proszę. Dobra, i gdzie ja mam się teraz udać? Co, ja mam się z nim pogadać sobie?
Tak?
Idź za Isranem. Gdzie jest Isran?
Mam
Prorok.
nadzieję, że dogadujesz się z Isranem.
Prorok to jest ten.
Trzeba trochę czasu, by do niego przywyknąć.
O, no grubasie. Prorok to przecież jest bohater Crysisa.
Dlaczego w ogóle próbujesz wcisnąć zbroję na trola? Jak możesz w ogóle myśleć o czymś takim?
No i gdzie jak mam się tam dostać niby? Jakieś schody, whatever, cokolwiek. Ju, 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 tu jakieś te już piwniczki i tak dalej. O Jezus, jakie to zagracone wszystko. Sorry, że tak latam w ogóle, ale ja w ogóle nie wiem, gdzie ja mam w tej chwili się udać.
Sposób myślenia do mnie przemawia.
Bo, o, tam są schody, dobra. Już widzę. Ślepota nie boli. Ty się tutaj wbij teraz na górę, chłopie ładnie. No. Cześć, Isranie. Co ty chcesz nam przekazać?
Wiedziałem, że kiedyś do tego dojdzie. Wiedziałem, a nikt mi nie wierzył.
Jak mogę pomóc?
Sorin potrzebuje pomocy przy ulepszaniu naszych kusz. A jeśli to cię nie interesuje, porozmawiaj z Gunmarem.
Jak to nie?
Będzie miał coś dla ciebie.
Dobra.
Strzeż się.
Zaraz.
Warto pamiętać tylko o jednej rzeczy. W przypadku wampirów każda chwila nieuwagi może cię kosztować życie.
Dziwny głos ma trochę.
I przez ciebie będą ginąć dobrzy ludzie.
Nie no, spokojnie, ja się opanuję.
Udało mi się przetrwać tak długo, ponieważ nie podejmuję ryzyka, zacieram po sobie ślady i mam oczy otwarte. Jeśli masz choć odrobinę rozsądku, uczynisz tak samo.
No, ja kasuję ich wszystkich jak można.
Miej oczy szeroko otwarte.
No ja mam dalej iść za nim, tak? No dobra, Isran, chodź. Mogę cię tu okraść jakoś? Znaczy okraść, no zajumać rzeczy, które są wam niepotrzebne, myślę, bo złoto... Co wy ze złotem będziecie robić? Gadła, ja sobie je wydam gdzieś tutaj w sklepie czy coś. A wy co? Wy to tutaj tylko jak takie knurki siedzicie. Uuu, dużo złota. Dużo, naprawdę dużo. Gdzie my idziemy? Cześć. Ej, co ona tu robi?
Zapewne dziwi cię mój widok.
Co ty tu robisz?
Ten wampir zjawił się tu, gdy cię nie było.
What the fuck?
Zakładam, że to ten, którego udało ci się znaleźć w krypcie Dimhollow. Twierdzi, że ma ci coś bardzo ważnego do przekazania.
Czemu ty nie masz już tego zwoju?
Słucham więc.
No powiedz.
Zapewne dziwi cię mój widok.
No, raczej. What? What do you want?
Również wolałabym się tutaj nie zjawiać, ale mam do ciebie sprawę. To ważne, więc proszę wysłuchaj mnie, zanim twój przyjaciel straci cierpliwość.
No, słucham, słucham.
To... Cóż, chodzi o mnie, a także o prastary zwój, który został ze mną zakopany.
No.
Co z tobą?
Powód, dla którego tam byłam i dla którego posiadałam prastary zwój, wszystko sprowadza się do mojego ojca.
Czyżby był zachłanny?
Zgaduję, że już to wiesz, ale mojego ojca trudno nazwać dobrą osobą, nawet podług wampirzych standardów. Ale nie zawsze taki był.
No to nieźle.
Doszło do przemiany. Natknął się na to niejasne proroctwo i z jakiegoś powodu się w nim zatracił.
No to ładnie. Co to za proroctwo?
Jest bezsensowne i niejasne, jak wszystkie proroctwa. Część, której się tak uczepił, mówi o tym, że wampiry już nie będą musiały bać się słońca.
What the fuck?
Właśnie to chcę osiągnąć. Chcę kontrolować słońce, by wampiry przejęły władzę nad światem.
Say what?
Tak czy inaczej, moja matka i ja stwierdziłyśmy, że nie należy wypowiadać wojny całemu Tamriel.
Chory jakiś.
Próbowałyśmy go powstrzymać. Dlatego właśnie zamknięto mnie ze zwojem.
To znaczy dobrze, że ten zwój zamknięto. Podejmujesz spore ryzyko przychodząc tutaj, wiesz o tym?
To prawda, ale coś podpowiada mi, że mogę ci zaufać. Mam nadzieję, że się nie mylę.
Nie, masz rację. Musisz tylko pamiętać, że jesteś po naszej stronie.
Cóż, ruszajmy więc. W przekonywaniu jestem dobra.
Okej, nie wnikam. Porozmawiaj z Isranem. Isranie?
Dobrze, teraz już wiem, co to coś miało do powiedzenia. A teraz powiedz mi, czy istnieje jakiś powód, dla którego mam pozwolić tej krwiożerczej poczwarze dalej istnieć?
Yes, of course. Odłóż na nienawiść i spróbuj spojrzeć na to, że szerzej, ponieważ będziemy...
Dlaczego? Przez tą opowiastkę o proroctwie? O jakimś wampirze, który próbował ugasić słońce?
No tak!
Naprawdę w to wierzysz?
No, jak ktoś mi takie rzeczy mówi.
Kto wie, może jej życie zbrzydło. Może jest niespełna rozumu. Mam to gdzieś.
Isran.
Na razie może zostać, ale jeśli tylko kogoś tknie, ty będziesz za to odpowiadać.
Pewnie, najlepiej na mnie zrzucić, nie?
Jasne? Słyszysz mnie? Nie czuj się jak gość, ponieważ nim nie jesteś. Jesteś narzędziem, atutem. W międzyczasie spraw, by nie przyszło mi żałować tego nagłego przypływu tolerancji i wielkoduszności, bo w przeciwnym razie twój przyjaciel za to zapłaci.
Wezmę sobie to. Narzędzia tortur, ja pierdzielę, nie? Debile. No pewnie.
Dziękuję ci za życzliwość. Będę o tym pamiętać następnym razem, gdy poczuję głód.
Niezbyt chyba lubi nowych osobników ten Isran. Wow!
Więc na wypadek, gdyby ten ogromny przedmiot na moich plecach nie rzucał się w oczy, mam przy sobie prastary zwój.
No, spoko.
Niezależnie od tego, co mówi, powinien zawierać coś, co pomoże nam powstrzymać mojego ojca.
O!
Ależ oczywiście żadny z nas nie może go przeczytać.
Kto może?
Cóż, obiło mi się o uszy, że jedynie kapłani ćmy to potrafią. Jednak zanim zaczną go czytać, spędzają wiele lat na przygotowaniu.
No dobra, ale
Nie, żeby miało nam to jakoś pomóc, jako że przebywają pół kontynentu stąd, w Cyrodiil.
No to ładnie.
Jakiś cesarski uczony przybył do Skyrim kilka dni temu.
Wow.
Wyznaczałem właśnie granicę drogi, gdy go zobaczyłem. Może to twój kapłan ćmy.
No i co?
Wiesz, gdzie teraz przebywa?
Nie. I nie będę marnował moich ludzi na poszukiwania. Toczymy wojnę przeciwko takim jak ty i zamierzam ją wygrać.
Wyluzuj, chłopie.
Jeśli chcesz go znaleźć, spróbuj porozmawiać z ludźmi, którzy mogli widzieć wędrowca.
Naprawdę, to nie ma sensu.
Z oberżystami i woźnicami. Najlepiej w większych miastach. Możesz liczyć tylko na siebie.
No i spoko.
Masz jakiś pomysł, jak znaleźć kapłana ćmy? Skyrim to duże miejsce.
Przecież to wioska jest. A ty masz jakiś pomysł?
Cóż, zanim... No wiesz, Akademia w Zimowej Twierdzy byłaby pierwszym miejscem, do którego udałabym się w poszukiwaniu magii lub historii.
Fakt, masz rację w sumie.
Czarodzieje wiedzą o rzeczach, o których ludzie prawdopodobnie nie powinni wiedzieć.
Dobra.
Mogę Daj znać, jeśli mam do ciebie dołączyć. Jeśli mam iść z tobą, to jedynie pod warunkiem, że będziemy tylko ty i ja.
Lidia. Dobra. Sorry Lidia, ale będę cię musiał wykopać. Znaczy wykopać. Zostawimy cię w tym budyneczku, ale to później. To teraz zajmijmy się, może pójdźmy teraz sobie do tego tutaj, do tej zimowej twierdzy, bo ją też już odblokowałem. Jeszcze poza odcinkiem. Miałem niestety sporo problemów, żeby tam dojść, bo no, sporo zwierząt mnie atakowało, sporo zwierząt. No w ogóle sporo jakichś zjaw dziwnych, typu no właśnie wampiry, z którymi walczymy. No na każdym kroku nas spotykały. Magowie z Akademii w Zimowej Twierdzy chętnie dzielą się wiedzą między sobą, ale większość ich usług nie jest dostępna dla reszty Skyrim. Ja natomiast zapewne zostanę członkiem Zimowej Twierdzy, czemu by nie? Znaczy zostanę na początku jakimś adeptem pewnie i będę jakimś lekkim popychadłem. Ale God why? Dobra. Z tego co pamiętam, to trzeba z tą babką pogadać.
Witaj w Akademii Zimowej Twierdzy. Jestem Faralda, jedna ze starszych czarodziejek.
Fajnie. Dzięki za info.
Mam nadzieję, że twoja podróż do Zimowej Twierdzy nie była dokuczliwa.
Czyli widzę, że dzisiejszy odcinek to będzie gadulstwo.
Muszę cię przestrzec, że jeśli jesteś tu tylko po to, by narzekać, to lepiej idź z tym do Jarla Zimowej Twierdzy.
Ale fajne. <laughs> Wow.
Jeśli jednak szukasz czegoś więcej, chętnie ci pomogę.
No dobra. Lidia mnie skraszowała.
To żadne mieszkańcy, dlatego musimy dbać o nasze bezpieczeństwo.
Jakieś nutki.
Jestem...
Smok!
A jeśli...
Czekaj.
Ważniejsze pytanie brzmi, co ty tutaj robisz?
O, w dupkę.
Mhm.
Nie, tylko smoka nawalaj. Patrzcie, smok zaatakował, kiedy się najmniej tego spodziewałem akurat.
Atakują! Nie, nie trafiłem. I strzałą. No. Dostał chyba. Trochę się podleczmy jeszcze, bo tu już naprawdę. Jeden raz się tylko na mnie wydarł lekko i od razu. Chodź, chodź, chodź. Ej, ty. Latasz jak porąbany jakiś. No dobra, Lidia, spokojnie, ty. Widzisz, że on lata jak powalony jakiś. Wypadł stąd, smoku.
Dziś zdechniesz, smoku!
Oh my gosh. Ja cię gacie. Jeszcze mi tutaj widzicie, przeszkadzają, bo znaczy no. Już tu jest spóźniony zapłonem, to mówię, ale... Czemu on we mnie tylko nawala? Dobra. No gdzie ten smok? No, Dovahkiin, Dovahkiin. A tu jest. No, on lata jak wściekły. Wiem, że tu nie ma zbyt wiele terenów, abym mógł wylądować, ale mimo wszystko. Musisz tylko ciągle nawalać we mnie. Dawaj, Lidia, w niego. Co, oni strażników nie mają? No raczej. Kurde. Patrzcie, tutaj jakiś mutant chyba jeszcze kiedyś musiał być. Znaczy mamut w sensie. Dobra, nieważne. Ja myślę, że ten smok tutaj zaraz powinien zginąć spokojnie. Wszyscy niego nawalają, więc już jest... Uff. No. O! Trochę nie trafiłem. A gdzie Lidia w ogóle jest? Dawać, dawać, dawać. Wy jesteście bardziej celni niż ja. Ja tak nie potrafię strzelać przed smoka ze strzał. Ale zobaczcie, coraz mniej życia ma. Już jest prawie na wykończeniu. Chociaż? A! Chyba dostał. Dostał! Pięknie. Tylko nie wiem, czy ode mnie. Te domy to już i tak wyglądają, jakby je smok z 5 razy rozwalił. No nie dziwmy się w sumie. To jest chyba najstarsze miasto w Skyrim, z tego co gdzieś tam pamiętam, jeszcze z jakiejś opowieści. Ej, gdzie ten smok? Bo ja go nie widzę. Tu mi pokazuje gdzieś, na wprost. A tam jest! <laughs> Ja patrzę w górę.
Dostał, dostał! Ale ten smok może być groźny dosyć z bliska. Oni tam wszyscy podeszli do niego. Ciekawe, czy Lidię zabija. Uuu, krytyk. Krytyki ładujemy. Dawaj, dawaj, dawać. On już tam nie żyje. Nie żyje. Uuu, finisher. Dziękujemy panu. Ale fajna animacja. Lidia, trzymasz się? To dobrze. Dobra.
Robi się nerwowo, kiedy mężczyzna podchodzi do strażnika z wyciągniętą bronią.
Idziemy stąd. Zobacz to, zobacz. Look at this, look at this. No nie, zabugowałem się. Dobra, jest gitara, jest gitara. Zabiliśmy smoka. Teraz idziemy do tej pani tam, co stała przy bramie, bo to ona odpowiada za to, żebyśmy przeszli przez bramy
Czy mogę ci jakoś pomóc? Och, Akademia Zimowej Twierdzy, bezpieczna przystań magów.
Zimowej Twierdzy. Dobra, już nie pierdziel, nie chcę.
Może, ale co chcesz tam znaleźć? Rozumiem. Nie to taka mała próba.
No dobra. W takim razie przejdę twój test.
Doskonale. Standardowym zaklęciem osób posługujących się magią zniszczenia. Już nie mogę się doczekać.
Ognisty pocisk, co to za problem?
Akademia jest ważną częścią Skyrim, choć niedocenianą i niezauważaną.
No, zaraz, zaraz, zaraz. Ognisty pocisk, które to było? To, dobra. No to muszę huknąć tym.
Naprawdę dobra robota.
No i proszę.
Akademia to dobre miejsce dla ciebie. Witaj w naszych szeregach.
Dobra, idziemy, idziemy, ja nie...
Przeprowadzę cię przez most. Kiedy wejdziesz do środka, porozmawiaj z Mirabelle Erwin, naszą mistrzynią. Proszę, chodź za mną.
Idziemy! Bo z kim ja miałem w ogóle pogadać? Akademię miałem odwiedzić. Dobra, to najpierw Akademię w ogóle odwiedzimy. Dobra, ja tak, wiecie, sorry, że ja tak latam i w ogóle, ale no... Ja tutaj sobie chcę na spokojnie zrobić tą misję. Pytając najpierw okoliczne tutaj wioseczki i tak dalej. Smoczek niestety nam trochę przeszkodził.
Mogę w czymś jeszcze pomóc?
Nie, o Fallusie nic nie chcę wiedzieć.
Calcelmo jest uparty niczym Rozmawiać z nim ostrożnie.
O ile chcę jedynie napić się w spokoju, rozumiesz?
Magowie nie wpuszczają nas do akademii.
Chyba nic nie powiedzą.
Jeśli będziesz czegoś potrzebować, daj znać.
Mówią, że to niebezpieczne.
Nic. Co mi nic nie powiedzą?
W porządku.
Ostrożnie!
Moja kariera w akademii... Nie. Na jakiś czas opuściłem zimową.
No dobra.
Wciąż zajmuję się badaniami, a tutaj, w zimowej twierdzy, mam kontakt z
Już nie chcę tego słyszeć. Co jest nie tak z Ranmirem?
Ranmir prosił cię o ratunek?
Do następnego razu.
To złoto jest winien tej... Miał w życiu sporo kłopotów.
Proszę bardzo. Może będzie na tyle trzeźwy, że cię wysłucha.
No i gitara. Dobra, takimi pierdołami to się zajmiemy poza odcineczkiem. A tymczasem udajmy się jeszcze do tej zimowej twierdzy. To będzie takie już, myślę, zwieńczenie, no, nudnego w tym momencie odcinka, bo ja strasznie dużo chodzę dzisiaj, gadam i tak dalej. No ale cóż, takie odcinki niestety też czasami bywają. Wiem, że nie są zbyt one ciekawe, ale mimo wszystko, jak pogadamy sobie raz, to potem już myślę, że no chodź, już ruszymy nieco z fabułą. Wow, co ty robisz?
Nieważne, co się stanie, Akademia przetrwa.
Dobra, nieważne co ty tam robisz. Coś musisz zrobić na pewno. Te drzwi są już otwarte chyba. Gitara. Bo nie chcę czekać, aż ona będzie otwierała wszystko. Zapytaj woźnicy o kapłana ćmy. Kapłanów ćmy. No, ci powinni tutaj wiedzieć.
Wydaje mi się, że... Witaj w Kolejny nowy uczeń.
Kazało mi się z tobą spotkać.
Zaskakujące, ilu nowych pojawia się tutaj ostatnimi czasy.
No wiesz, trochę więcej smoków.
Cóż, będziesz potrzebować tego. Nikt nie będzie wymagał od ciebie ich noszenia, ale możliwe, że spodobają ci się bardziej niż twój obecny strój.
Nie, raczej nie. Chyba nie.
Pokrótce cię oprowadzę, a potem zaprowadzimy cię na pierwszą lekcję. Możemy zaczynać?
Przepraszam, muszę się jeszcze przygotować.
Cóż, daj mi znać, jak się przygotujesz.
Tak, kolejny nowy... Jesteś...
No, ty.
Zapewniam cię, że będę obserwować cię, was wszystkich, bardzo uważnie.
Czy mógłbym się dowiedzieć więcej na temat Thalmorów? Nie. No dobra, to jeszcze
Być może dane ci było przywyknąć do tego, że cesarstwo gnie się na Tak, krótka wycieczka po naszym przybytku.
pogadajmy z tą Mirabel. I myślę, że zakończymy odcinek, żeby nie był też zbyt długi. Jak się pewnie okaże, zajmuje się 40 minut.
Możemy zaczynać?
Chętnie się rozejrzę.
Cudownie. Jest Akademia w Zimowej Twierdzy to stały element krajobrazu Skyrim od tysięcy lat.
No.
Znaczącym pomieszczeniem tutaj jest komnata żywiołów. To główne miejsce wykładów, ćwiczeń praktycznych oraz ogólnych spotkań.
Co ty nie mów? Co ty nie powiesz?
Arkaneum znajduje się ponad komnatą, a kwatery arcymaga jeszcze piętro wyżej.
Co ty nie powiesz?
Choć w teorii zarządza Akademią, obowiązki arcymaga często sprawiają, że jest bardzo zajęty.
No, to nie dziwne chyba, nie?
Dlatego właśnie ja zajmuję się codziennymi sprawami. Teraz, jeśli pozwolisz za mną, pokażę ci kwatery mieszkalne. Niestety musieliśmy...
Dobra, idź. Come on. No idź. No Mirabel.
Strollowałaś się czy jak? Przecież ja ci nic nie zrobiłem. Się jakoś tak ogólnie, troll totalny. Nie wiem, chciałem nagrać coś z tego, z Crysisa i w ogóle nie mam jakoś z powera, skilla, cokolwiek. Nie wiem, co się ze mną dzieje. Ale myślę, że ten odcinek nie będzie jakoś tam specjalnie ciekawy, ale trochę do fabuły jednak wyniesie, do głównej fabuły, też trochę pobocznej, chociaż nie, bardziej do głównej. Dobra, tu jakieś ogniki świecące, ole dają po oczach. U. No, szybciej, szybciej. Będę szedł tak jak ty, Mirabel. Nie no, ty trochę szybciej idziesz i bardziej kręcisz ten
Nasi najnowsi członkowie mieszkają tutaj, w komnacie osiągnięć.
krągłościami. Ja też tu będę mieszkał.
Proszę o zachowanie ciszy, gdy będziemy w środku, gdyż inni mogą prowadzić badania albo delikatne eksperymenty.
Okej. Dobra. To ona nas tu będzie dalej oprowadzała. Ja myślę, żeby nie przedłużać, nagram sobie za tydzień kolejny odcinek, dlatego żegnam się teraz z wami. Do zobaczenia już wkrótce. Na razie.